Psy to jedne z najbardziej fascynujących towarzyszy człowieka i kryją w sobie ogrom ciekawostek. Wiele z nich potrafi zaskoczyć nawet doświadczonych opiekunów. Pies potrafi usłyszeć dźwięki o częstotliwości znacznie wyższej niż człowiek, dlatego właśnie reaguje na gwizdki, których my nie słyszymy. Jego węch jest tak rozwinięty, że potrafi wykryć pojedyncze cząsteczki zapachu w milionach innych. Niektóre rasy mają zdolność rozpoznawania chorób, takich jak nowotwory czy cukrzyca, tylko na podstawie zapachu wydzielanego przez organizm. Mózg psa jest podobny w budowie do ludzkiego i odpowiada za emocje w bardzo zbliżony sposób, dlatego psy odczuwają radość, strach czy smutek. Potrafią również rozpoznawać mimikę twarzy swojego opiekuna i dostosowywać swoje zachowanie do jego nastroju. Ciekawostką jest to, że psy posiadają unikalny odcisk nosa, który można porównać do ludzkiego odcisku palca. Wiele ras psów powstało z myślą o określonych zadaniach, na przykład owczarki do pilnowania stad czy retrievery do aportowania. Najstarsze rasy mają swoje korzenie w starożytności i były towarzyszami człowieka od tysięcy lat. Największą rasą na świecie jest dog niemiecki, a najmniejszą chihuahua, który w dorosłości potrafi ważyć mniej niż dwa kilogramy. Szczenięta rodzą się głuche i ślepe, a ich zmysły rozwijają się dopiero po kilku dniach. Dorosłe psy mają w pysku czterdzieści dwa zęby, czyli więcej niż człowiek. Ich ogon nie tylko pomaga w utrzymaniu równowagi, ale też służy do komunikacji z innymi psami i ludźmi. Machanie ogonem w prawą stronę zwykle oznacza radość, a w lewą niepokój. Psy potrafią nauczyć się rozumienia kilkuset słów i gestów, a niektóre wyjątkowo inteligentne osobniki znają ponad tysiąc komend. Posiadają tak zwane trzecie powieki, które chronią oczy przed zabrudzeniami. W nocy widzą lepiej niż człowiek, ponieważ ich siatkówka zawiera więcej komórek odpowiedzialnych za rejestrowanie ruchu i światła. Ich łapy potrafią wydzielać pot, dlatego mokre ślady na podłodze podczas upału nie zawsze są efektem wody, a naturalnej termoregulacji. Psy potrafią biegać z prędkością nawet czterdziestu kilometrów na godzinę, a chart angielski należy do najszybszych stworzeń wśród ras domowych. Zmysł węchu psa jest tak precyzyjny, że wykorzystywany jest na lotniskach, w policji czy ratownictwie. Wąsy na pysku, czyli wibrysy, są niezwykle czułe i pomagają oceniać odległości w ciemności. Psy potrafią odczuwać zazdrość, zwłaszcza gdy opiekun okazuje czułość innemu zwierzęciu. Są zdolne do marzeń sennych, a ich drżenie łap czy skomlenie podczas snu to objawy przeżywania snów.
Co ciekawe, psy śpią znacznie więcej niż ludzie, średnio od dwunastu do czternastu godzin na dobę. Ich serce bije szybciej niż ludzkie, około stu uderzeń na minutę. Najstarszy udokumentowany pies dożył wieku ponad dwudziestu dziewięciu lat, co jest niezwykłym rekordem. Psy mają naturalny instynkt do tworzenia hierarchii w grupie, dlatego w relacji z człowiekiem traktują go jako członka stada. Rasy pracujące, takie jak Border Collie, wymagają dużej ilości ruchu i zajęć umysłowych, aby były szczęśliwe. W Japonii istnieje rasa Akita Inu, która zyskała światową sławę dzięki psu Hachiko, symbolowi wierności. Psy mają zdolność orientowania się w terenie dzięki polu magnetycznemu Ziemi, co tłumaczy ich niezwykłą umiejętność wracania do domu z dużych odległości. Mają bardzo rozwiniętą komunikację dźwiękową, szczekanie, wycie, warczenie i piszczenie to różne formy przekazywania emocji. Co ciekawe, niektóre rasy prawie w ogóle nie szczekają, na przykład basenji. Psy mają też zdolność przewidywania pogody, wiele z nich reaguje na zbliżające się burze i zmiany ciśnienia. Często potrafią również wyczuć nadchodzący atak epilepsji u ludzi, zanim się rozpocznie. Choć uważamy, że psy pocą się mało, potrafią regulować temperaturę ciała także przez ziajanie, co jest ich głównym mechanizmem chłodzenia. Psy lubią rytuały i regularność dnia, dlatego lepiej znoszą codzienność, gdy wiedzą, czego się spodziewać. Mają swoje preferencje co do zabawy, jedne wolą aportowanie, inne przeciąganie, a jeszcze inne pływanie. Psy potrafią pływać naturalnie dzięki odruchowi, który nazywa się dog paddle, czyli piesza kraulowa. Wiele psów ma tendencję do zakopywania jedzenia lub zabawek, co jest pozostałością po instynktach ich wilczych przodków. Niektóre rasy, takie jak husky, potrafią ciągnąć ciężkie sanie na dystansie wielu kilometrów. Psy komunikują się również poprzez zapach, gruczoły potowe i zapachowe pozostawiają ślady, które inne psy potrafią doskonale odczytać. Szczenięta uczą się poprzez naśladowanie matki i rodzeństwa, a w późniejszym okresie poprzez zabawę z człowiekiem. Wiele psów ma naturalną potrzebę opieki nad innymi, dlatego świetnie sprawdzają się jako psy terapeutyczne. Psy potrafią odczuwać ból w sposób podobny do człowieka, choć często maskują go, aby nie okazywać słabości. Są wyjątkowo lojalne, wiele historii pokazuje psy, które przez lata czekały na swoich opiekunów. Największą siłą psa jest jego zdolność tworzenia głębokiej więzi z człowiekiem, której intensywność trudno porównać z jakimkolwiek innym zwierzęciem. Psy posiadają zdolność rozróżniania zapachów na poziomie, którego człowiek nie jest w stanie sobie wyobrazić, ich nos jest nawet sto tysięcy razy czulszy od naszego.
Dzięki temu potrafią wyczuć nie tylko inne zwierzęta, ale także emocje człowieka, bo strach i stres zmieniają zapach naszego potu. Psy mają niezwykłą pamięć emocjonalną, potrafią zapamiętać sytuacje i osoby, które kojarzą im się z przyjemnością albo z zagrożeniem. Wiele psów uwielbia muzykę, a badania pokazały, że najchętniej relaksują się przy muzyce klasycznej, natomiast rock może powodować u nich pobudzenie. Psy mają również preferencje dotyczące rąk swoich opiekunów, część z nich jest praworęczna, a część leworęczna, co objawia się w tym, którą łapą częściej się posługują. Język psa jest bardzo ważnym narzędziem nie tylko do picia, ale także do chłodzenia ciała i okazywania uczuć poprzez lizanie. Psy potrafią pić wodę niezwykle szybko, tworząc kształt łyżki ze swojego języka. Zaskakujące jest to, że psy mogą się rumienić nie na policzkach jak ludzie, ale poprzez lekkie zaczerwienienie skóry uszu i pyska, kiedy są zawstydzone lub podekscytowane. Psy doskonale rozróżniają intonację ludzkiego głosu, więc nawet jeśli nie rozumieją słowa, potrafią wyczuć emocje, jakie kryje ton wypowiedzi. Ich zmysł równowagi i orientacji przestrzennej sprawia, że zawsze przed położeniem się do snu kręcą się kilka razy wokół własnej osi. To zachowanie pochodzi od ich przodków, którzy w ten sposób ugniatali trawę, tworząc wygodne i bezpieczne legowisko. W wielu kulturach psy były uważane za przewodników dusz, na przykład w starożytnym Egipcie czczono boga Anubisa o głowie szakała. W mitologii nordyckiej również pojawiają się psy jako strażnicy świata zmarłych. Psy rozumieją nie tylko mowę ludzką, ale też nasze gesty. Wystarczy wskazać palcem w danym kierunku, a pies zwykle podąży za tym znakiem, co jest zdolnością unikalną dla tego gatunku. Potrafią także rozróżniać ludzkie twarze i zapamiętywać je przez długi czas. Psy mają niezwykłą cierpliwość wobec dzieci i często same dostosowują swoje zachowanie, aby nie zrobić im krzywdy. Wykazują też zachowania altruistyczne, znane są przypadki psów, które ratowały inne zwierzęta z opresji. Każda rasa psa ma inny charakter i temperament, jednak wszystkie psy potrzebują bliskości człowieka. Nawet najbardziej niezależne rasy poszukują kontaktu i interakcji. Psy są w stanie odczuwać wdzięczność i często okazują ją poprzez czułość, podążanie za opiekunem i wierność. Niektóre psy uwielbiają owoce i warzywa, jabłka, marchewki czy banany są dla nich nie tylko smaczną przekąską, ale też źródłem witamin. Psy jednak nie powinny jeść czekolady, winogron ani cebuli, ponieważ są one dla nich toksyczne. Ich sierść może pełnić różne funkcje, od ochrony przed zimnem po zabezpieczenie przed słońcem.
Niektóre rasy, takie jak husky czy malemiuti, mają podwójną warstwę sierści, dzięki czemu potrafią wytrzymać w ekstremalnym mrozie. Psy potrafią śmiać się na swój sposób, ich śmiech to szybkie dyszenie połączone z otwartym pyskiem, co często obserwujemy podczas zabawy. Psy są niezwykle spostrzegawcze i potrafią wyczuć zmiany w otoczeniu, które dla człowieka są niezauważalne. Zaskakujące jest to, że psy mogą tęsknić nie tylko za ludźmi, ale także za innymi psami lub zwierzętami, z którymi tworzyły więź. Potrafią również przeżywać żałobę po stracie bliskiej im istoty. Psy wykazują się ogromną inteligencją społeczną, potrafią współpracować z człowiekiem i rozwiązywać problemy w sposób, który jest rzadki w świecie zwierząt. Ich zdolność adaptacji do życia w różnych warunkach sprawiła, że stały się jednymi z najbardziej rozpowszechnionych zwierząt domowych na świecie.